Siema, jestem Marcel by KOBI, a dzisiaj będziemy robić speedruna na jednej mapie, potem będziemy powracamy do tej gry Sneak Thief, em, robimy speedruna, bo mi się już nie chce nagrywać to dwa miliony razy, więc... A inne mapy będziemy grać normalnie. Raz, dwa, trzy. Dun, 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 dun. Dun, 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 dun. Dun, no, dun, du, du, dun, dun, dun. Du, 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 dun, dun, dun. Dun, dun, du, du, dun. Dun, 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 dun. Dostałem heada! Pierwszy. Dun, dżin, dżi, dżi, dżin. Dżin, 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 dżin. No dawaj! Dobra! czterdzieści jeden sekund! czterdzieści dwa! Dobra, idziemy po to! Nie, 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 nie! Zbieramy kasę, ile mieliśmy, to nie wiem! Zbieramy wszystko! Dobra! Eee! To jest Marcel! Uciekamy stąd! Siema! Halo! Pęk! Widzicie? Minuta dwadzieścia trzy sekundy. W minutę dwadzieścia trzy sekundy. Minuta dwadzieścia dwie sekundy. Widać? No nie wiem, czy to jest dobry wynik, wynik, ale na pewno sobie go zapiszę. Dobra. Gramy teraz w The Neighborhood. The Neighborhood to bardzo, bardzo mi się podoba ta mapa. W ogóle nie rozumiem tej gry. Jak jesteśmy już bogaci, no to po co my dalej okradamy te domy? Nie wiem. Ale o, zapomniałem ważnej rzeczy. Subskrypcja kanału kocia! No. Otwieramy to. Tu się zbieramy, otworzyłam. Pamiętam to. Haha. No co? Ścina mi to gówno! Yeah! Dwa miliony F P S-ów. Ktoś tu jest? O!
Dzień dobry. Um, niam, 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 niam. To nie jest ważne, otwieram garażnik. Uuu, dwa pralki, wow. Gość ma nawet fajnie. Hello! Bo mi się jakaś broń by przydała, żeby kogoś znokautować. Może ty będziesz miał jakiś sztylet czy coś. Masz coś? Motek. Dobra, już wiem, kim kogoś ogłuszyć! Motkiem! Knockout! Nie! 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 No! Wow! Mam nadzieję, że jak zobaczy to komornik, to będzie X D. Uuu! Ma tego, iPhone'ika M P trzy. Dobra, telewizorek. Już przejście. Boże, ta krew jest tak mocna. Aż poleciało do góry samej. Nikogo nie ma, więc możemy wziąć obraz, który pewnie kosztuje dwa miliony. Zegarek Gucci kosztuje milion dwa złote. Ty! Knockout! Rozumiesz? Szybko. Be słyszę, nie wiem, czy słyszę, ale po policja chyba jedzie, więc... Oh shit! Oh shit! Leci po mnie policja. No to mamy przerąbane. Możemy stąd po prostu uciekł? Uciec? Dziesięć tysięcy! Dziesięć tysięcy? To siema. Coś tu masz? Nic nie widziałaś? Dobra, szybko, szybko. Przeszukujemy cały dom. Bejm, bejm. Wow. Mamy pistol wreszcie. Obraz.
Słasa. Dzień dobry. No. Mam nadzieję, że policja jest tak głupia. A to ona tu nie przyjdzie. Oni to robią! Nie widzą mnie. Wo- wolę nie hałasować. Po prostu iść. Żeby... Chyba już widzą. Chyba oni widzą, ale są tak głupi. Ja będę... A jakby się tak... O shit! Co ja to pajace? Ruskie! Siema! Kto tu teraz rządzi? Siema, teraz idę sobie tutaj. Mogę wypaść poza mapę, ale to mi nie szkodzi. Może pierwszy raz mi się uda to, bo dawno nigdy tej mapy nie zrobiłem. Ukradałem domy. Bo tak zawsze jest. Leci! Leci ciota! O, ona mnie nie widzi. Lecę pajacu. No nie, to jest normalnie Hello Neighbor. Chyba Hello Policja. Fajnie chciałbym przypał mieć. Hello! U. Hello, them! Siema! Co tu masz jakieś tabletki? No, na ból głowy to to to! Nie ma! To jest nielegalne, chłopie. Dawaj mnie tą... No! Dobra. O, to jest pułapka. What the fuck, co tu się stało? Pizza! Classic Margherita! Classic mi... Mitrofare. Dobra, idziemy dzisiaj pizzę. Nieważne, że nas goni policja. Nieważne, my sobie po prostu zrobimy... O. Wow! Wow! Chodźcie na surówę! Oni tu jeżdżą pod tym domem. No dawaj, ja się nie cykam w ogóle, chłopie. Paka broń, chłopie! Teraz ty co zrobisz? Tylko... Creepy!
Ja tu... Ja tu mam... O nie, zniknęła mi tam ta broń. No niestety. Ja tu mam swoje. A się teraz boję otworzyć. dziesięć tysięcy. Dobra, robię to. Teraz na cicho wiemy, że gdzieś tam albo tam jest taki gościu, który stoi przy czeskarz. Na razie tylko nikogo nie widzę. Dobra, to jest opuszczony dom. Ja pistoletu wolę nie wziąć. Tylko jakiś młotek by się przydał. W ogóle halo! Ten dom jest jakoś opuszczały. Chłopie. Dawaj mi młotek. Gówno. On ma to gówno. O, tu jest ten mój ulubiony dom. O! Myślałeś, że cię nie zauważę? Bęk. Robimy to. Weźmiemy te tabletki. Lecimy z tym koksem, chłopie, przeskakuję. Patrz, no biorę ci, no pana, pija! Ciekawe, czy w tej grze e, byłby crafting. Jakby tu była szmata i butelka. To by był mołotow. Ale pistoletu nie będę używał. Tu, tu się zrespi taka broń specjalna. A tu gówno warte. W ogóle ciekawe, czy by się dało sprzedać to. Dobra. Siema, zrobię ci T-Baka. T-Baka ci zrobię. T-Bak! Yeah! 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 T-Bak. Dawaj mnie to, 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 to. Wow. No weź te nogi, chłopie. No co? Dobra. To, to i to. Siema. Dobra. Idziemy teraz tutaj.
Dobra, jest telewizor. Czy ktoś tu jest? Chłop. Który jest. I ja mam plan. Wybrałem mu ten. O! Mówię, spodziewaj się. Dobra, lecimy z nim. Kiś! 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 To mnie zmieniała tu broń? Ja bym się coś pokazywało. Ej, co ty tam miałeś? Co ty tu masz? Ej, coś tam jest. Ty tu masz nic, nic. Dobra. Nie szkodzi, że leżałeś. Uuu! Piękny obraz. Będzie za dwa miliony. dziesięć, dziesięć tysięcy na razie jest. A my potrzebujemy sto tysięcy. Napracowała z nim będzie wartościowego. Ja to na razie nie wejdę. Bo wiem, że jest otwarte okno, ale muszę sprawdzić, czy jakieś domownicy są w środku. Nikogo nie widzę. O. Przywódca tego gówna. Nie wiem, czy ogłuszanie, czy zabijanie jest lepsze. Dobra, już ten sztylet jest lepszy. Kysz! A kysz! Kysz! Żebyś mi tu nie sprowadził policji. Ja nie chcę. A jeszcze zabiorę ci zegarek. A kysz! Wziąć ci telefon. Żebyś nie udawał. Masz tu coś, jakąś pizzę nawet za nikt nie ma tu pizzy nawet w lodówce. Halo! Ło! Dobra, lecimy z tym koksem! Drugi dom. Obudzą się. Tu jeszcze nie byłem. A, tu był ten młotek. Tylko ja by tego gościa... Ej, czy to był on? Tak, to jest ten, ten gość. Więc ja po prostu... BAM! Co? <clears throat> Nikt tego nie słyszał. Zrobiłem wszystko. Bang. To było te przejście.
A jakby ktoś tu naprawdę był? O! Pierwszy gość, który ma pizzę! Cóż! Chłopie jest bogaty. Dokumenty. I dwa pralki. <laughs> Dobra, na górze to jest babka. Tylko nie wiem, czy był... To był ten, czy ten? Nie, to nie był ten, dobra. To tam nie idziemy. A jakby tak przez okno? Ej, to nie byłby zły pomysł. W ogóle to jest taka ciemnota. Dobra, jeszcze potrzebujemy dużo kasy, chłopie. A, i to naprawdę dużo. Dobra. Żryj tego. Ale jakby tą babkę tam... Locek. Jakby tą babkę tam zabić od tyłu. Trzeba by dużo parkura zrobić, ale ona tam chyba nie miała szyby. Więc jolo. Chyba tu jest ten dziwny dom. Który zawsze mi się... Nie wiem, wygląda strasznie. O, gaming! Gaming! Do Marcela! Nie, na razie muszę zobaczyć, co jest w domu. <laughs> Na razie muszę też zobaczyć, co jest w domu. Halo? Jest pan tu? Bo ja się trochę cykam. Boże, jak się wystraszyłem. Dobra, on jest od tyłu. Hakerz! Rozumiesz? Nie będziesz dzwonił po policji, dobra? Będziesz miał czerwone włosy. Ej, ten gość mnie zaskoczył, naprawdę. Chyba gaming! Dawaj mnie gaming. Dawaj mnie gaming. Czy tu jest? Dawaj mnie gaming. No bo na górze boję się, coś tam gówno jest. I srato. Ja się naprawdę boję. Dobra. Nikogo nie ma.
Pewnie po tym drugim pokoju coś będzie, na bank. Boże, ten dom jest tak creepy. No tu musi być coś. Jolo. Halo! Nie ma nikogo, no to patrz, już dobijamy do sto tysięcy. To jest bezdomc, chłopa. Coś jeszcze miał? To nic, więc uciekamy. Jeszcze dużo nam domu zostało. Chyba tam został chyba zabity. Tam jest koniec. Tutaj jeszcze, tutaj jeszcze ten. Tutaj jeszcze ten dom musimy okraść. Tylko nie wiem, czy tego gościa. Bo tam jest babka z tyłu, nie? Tam jest babka z tyłu. A ja? Muszę wy- wykoliwazować. Ona jest tam. Ona się patrzy tam. Czyli ona się patrzy tam. Od tej strony idziemy na kanapę, dobra. Tylko na razie nie mogę zauważyć tego gościa, żeby nie, go nie zauważyć. Pewnie locket. Jabum! A kysz! Dobra, tamtego gościa nie będziemy przeszkadzać, bo to jakiś menel. Dobra. No się naprawdę cykam coś z góry. Jo! To się odwala! No. Tak to można żyć, chłopie. Jeszcze raz, dwa, trzy, trzydzieści tysięcy potrzebujemy. Tu jest pistol.
Czemu ten nerw jest w keczupie?
Nie ma. Nie ma nic. Bardzo zły znak. Już nie wiem, jakie domy tu są jeszcze. Dobra, wowania. Ale chyba... Bo jeszcze gdzieś jeden jakiś dom. Tu już widzę krew, więc tu byłem. <laughs> Tu byłem.
Wywal tego tłumika.
On jest zepsuty.
No i nie wiem, gdzie to coś jest. No to byłem. Kurde, już nie wiem, gdzie iść! Hello! Ej, tu nie byłem. Ej, tu nie byłem! Szyba? Pan nie widzi mnie. Parkura zrobiłem. A też! Dobra. Leży. Siema? Halo, co mi tak ścięło? Tu nic nie ma. Czy my potrzebujemy? sto tysięcy, jak tutaj nie ma... No chłopie, obrabowałem całą dzielnicę, więc... Nie marudź! Może coś tutaj było jeszcze. Jezus, to gówno. Chłopie, nie marudź! No tam jest jakaś babka. Się boję trochę, cykam. Tu jest ta babka. U góry przeszukam wszystko. I gdzie ten gość, który był? Tam u góry ta babka jest. My tak szybko, szybko, szybko. Szybko zabierzemy to wszystko. Będzie git. Dobra, on tu leży. Ta, ta babka jest na górze. Hmm. Jak tu nie ma żadnego okna, więc musimy go jakoś... Jolo. Szybko zabierałem wszystko! Nic się nie stało! Ehm, prawie mamy osiem tysięcy. Mamy, uciekamy! Tylko żeby mnie jeszcze policja nie zabiła, to by... <gasps> Panie! Koniec tu jest. Dobra. Uciekamy stąd! Ej, uciekamy stąd! Ja stąd spieprzam. Pierwszy raz to mapę się nam udało zrobić. Niewiarygodne. Moja pierwsza mapa, która jeszcze nie zaliczyłem, taka, a to jest normal. Rozumiecie, to jest normal. To jest normal! czternaście minut jedenaście sekund. Mm.
Nuclear the Kompot Impossible. Dziękuję bardzo za oglądanie. Mam nadzieję, że się bardzo dobrze oglądało. Siema. Siema.